Laudetur.
Laudetur, szanowni państwo. No i mamy jokera, który będzie kandydował.
Niestety.
Ja nie wiem, czy tak do końca niestety. Pan Stanowski, uwaga, chce kandydować, ale nie chce być prezydentem.
Niestety.
To dobrze czy niedobrze?
Niestety, dlatego, że dwóch jokerów wspomogło PiS. Pierwszy joker to był Lepper, drugi Kukiz. Wspaniale przyczynili się do wygranej kandydata pisowskiego. Nie ma tu żadnych wątpliwości.
No tak. Ciekawe też, co będzie, jakby Stanowski się dostał na przykład do drugiej tury. Ba, został wybrany na prezydenta, to co, zrezygnowałby? Nie ma chyba takiej...
Ale nie stanie się tak.
No ja wiem, że nie stanie się. Dobrze, szanowni państwo, my tutaj wielokrotnie żartowaliśmy, że to my powinniśmy kandydować na prezydenta. Maciej byłby prezydentem, ja wiceprezydentem.
No ja niekoniecznie.
Ja bym rządził wtedy, faktycznie byłoby fantastycznie. Ale dobrze, zostawmy te, te żarty. Za to odwróćmy trochę sytuację z panem Stanowskim. To znaczy, co by było, Macieju, gdybyś nie kandydował, ale był tym prezydentem. To znaczy, pomyślmy sobie, co powinien zrobić prezydent, który nie zwracałby specjalnie uwagę na to, jak zostać tym prezydentem, czyli nie musiałby jakichś populistycznych haseł teraz głosić, tylko co byś faktycznie zrobił, gdybyś był prezydentem?
W kolejności zacząłbym od próby uporządkowania sytuacji w sądach przez przedstawienie ustaw o Sądzie Najwyższym, o Trybunale Konstytucyjnym.
Hmm? Mhm.
Apelowałbym do Zgromadzenia Narodowego o nowelizację Konstytucji i reset Trybunału, uwaga, z wyborem sędziów najlepiej większością dwie trzecie czy trzy piąte, apelując zarówno do posłów K O, jak i PiSu, jak i Konfederacji, mówiąc, że to ma być sprawa ustrojowa i sprawa absolutnie ponadpartyjna.
Mhm. Rozumiem. Co z neosędziami?
Tutaj absolutnie bym rozmawiał z prawnikami. Przypuszczam, że idąc tropem sugestii Komisji Weneckiej w przypadku sądów powszechnych sugerowałbym drogę indywidualnej weryfikacji niezawisłości, niezależności.
Mhm.
W przypadku sędziów Sądu Najwyższego z uwagi na ten wymóg nieskazitelnej postawy raczej myślę, że wróciliby do sądu, z której przyszli.
Okej. Znaczy, nie ma prostego, łatwego rozwiązania tej sprawy.
Przedstawiłbym ustawy, przedstawiłbym ustawy o likwidacji pozaustrojowych, pozakonstytucyjnych bytów typu Rada Mediów Narodowych, et cetera.
Mhm. No tak, to są rzeczy oczywiste.
Natychmiastowej likwidacji.
Rozdział Kościoła i państwa?
Tak, tu interpretując konkordat w duchu Konstytucji R P, w duchu prawa Unii Europejskiej, myślę, że natychmiast skończyłbym z bezprawnym finansowaniem Kościoła w takim modelu, jak to jest. Zapewne doprowadziłbym do, starałbym się doprowadzić do ustawowego przejścia na model niemiecki, czyli po prostu finansowania, wiesz, odpis, odpis podatkowy, koniec z rozkradaniem nieruchomości przez działalność różnych komisji majątkowych, dzięki którym odzyskali już pewnie
Z podatków. Mhm. Okej.
Więcej niż mieli.
Tysiąc razy więcej niż mieli.
Tak.
Nazwijmy.
Aborcja, rozumiem, to jest rzecz jakaś e, oczywista. Prawa kobiet? Szerzej niż tylko aborcja? Równouprawnienie, parytety?
Bo to chyba nieźle wygląda już w tej chwili i myślę, że takie inicjatywy, ja bym podpisał takie ustawy, natomiast myślę, że takie inicjatywy, no to już można zostawić grupom posłów zwyczajnie, ale to nie wszystko.
Mhm. Zrównanie wieku emerytalnego?
Przedstawiłbym projekt ustawy dążący do wyrównania, do zapewnienia stabilnego budżetu, zmniejszenia deficytu budżetowego i długu publicznego w postaci bezwzględnie jeden wiek emerytalny dla kobiet i mężczyzn, może na początek sześćdziesiąt siedem, a potem sześćdziesiąt dziewięć, tak jak Czechy, Niemcy, Szwecja, Norwegia, wszystkie cywilizowane kraje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiem, wiem, pogoniliby mnie, ale trudno. To bym zaproponował.
Mhm.
No oczywiście tak, żeby szanować prawa nabyte, czyli tak wiesz, stopniowo, tak jak w Czechach, w Niemczech.
To może z drugiej strony dobrowolny ZUS.
Nie.
Mhm.
Żaden, żaden budżet nie wytrzymałby w tej chwili dobrowolnego zusu.
Mhm.
Wiem, to sam ZUS płaci, sam ZUS płacimy z żoną w zasadzie od zawsze. Żaden budżet tego nie wytrzyma. Weź wojsko, zbrojenia, w ogóle.
Mhm. No dobrze, a czy jakieś większe reformy ekonomiczne? Prywatyzacja spółek Skarbu Państwa?
Tak. Sprywatyzowałbym wielkie, znaczy przedstawiłbym projekt ustawy, no bo przecież ja tego, o prywatyzacji największych spółek Skarbu Państwa, ale uwaga, część z nich to są spółki strategiczne infrastrukturalnie, z zachowaniem jakichś albo pakietów kontrolnych, albo nadzoru po prostu na mocy ustawy dotyczącej na uprawnień nadzorczych ministra nad konkretnymi spółkami.
Mhm. Jakieś kontroli.
Uwaga, bez uprawnień kreacyjnych w obsadzie zarządów czy spółek Skarbu Państwa.
Okej. Okay. Musimy szybko przelecieć. Polityka międzynarodowa?
Jak najściślejsza dalsza integracja z U E. Uwaga, najlepiej tworzenie bloku państw, bo to już nieźle idzie Tuskowi, żywotnie zainteresowanych bronieniem się przed Rosją, czyli Bałtowie i Skandynawowie, z którymi teraz świetnie współpracujemy, bo świetnie współpracujemy.
Mhm. No wiesz, na pograniczu mam jeszcze Rumunię i Węgry.
Rumunia, o Węgrzech nawet, Rumunia, no jeżeli się nie sfaszyzuje w stylu Słowacji czy Węgier, raczej luźne odchodzenie od Wyszehradu, zresztą to jest martwe w tej chwili.
Mhm. Mhm.
No i na pewno najmocniejsze, jak się da, współpraca w ramach tej wielkiej trójki, czyli Niemcy, Francja, Polska.
Mhm.
Gdyby to była wielka czwórka, spójrzcie, Hiszpania, Francja, Niemcy, Polska, no to mamy rewelacyjny kręgosłup Unii Europejskiej.
Mhm. A trochę dalej, co z Mołdawią, Serbią w Unii Europejskiej, Ukrainą?
Duże fory dla Mołdawii i Ukrainy. Ukraina zapłaciła koszmarną daninę krwi, a walczy za spokój naszych dóbr. I nie chcę tu słuchać o Wołyniu, o tym, o tamtym, to zawsze można. To oni nam wyciągną rzezie dokonywane przez księcia Jaremę, prawda? A my Chmielnickiego.
Mhm.
Tak można zawsze, a ja chcę patrzeć w przyszłość. I Mołdawia, więc tak, i Mołdawia, i Ukraina w U E. Najszybciej jak się da, wiem, rolnicy, transportowcy, ale słuchajcie, kiedy my wchodziliśmy, tak samo byli Duńczycy, ci tam, tak samo, no nie ma cudów.
Też tak było, tak.
Natomiast Serbia, Gruzja, Hospody pomyłuj, absolutnie nie, bo to będzie agentura rosyjska w porównaniu z którą Węgry czy Słowacja to jest pizdyk.
Dobrze, szanowni państwo, moglibyśmy tak pewnie w nieskończoność. Zwróćcie uwagę, czym się różni tak naprawdę, co by chciał nie kandydat na prezydenta, od tego, co by, by mówił, gdyby był kandydatem, czyli gdyby musiał zabiegać o jakieś głosy, prawdopodobnie z tym programem daleko by nie zaszedł.
To daleko, daleko bym nie zajechał.
Ale oczywiście...
A, jeszcze zaraz, jeszcze jedno.
Mhm.
Poprawa jakości edukacji. Czyli tak, matury absolutnie od pięćdziesiąt procent plus jeden punkt te podstawowe, żadnego trzydzieści procent, bo to jest śmieszne. Absolutnie obowiązkowa matematyka na maturze w każdej, w każdym wydaniu. No i nie wiem, czy jednak, w nie, czy jednak nie danie radom Wydziału Uniwersytetów i Uczelni Publicznych możliwości przywrócenia egzaminów wstępnych.
Przechlapane, Maciej. Mhm. No ja jestem w ogóle zwolennikiem wielkiego przestawienia polskich torów w stronę edukacyjną, ale to jest temat na zupełnie inny film.
No i chyba jednak, tak jak jest właśnie w postulatach polskich wybitnych badaczy A I, którzy no, są tu numerami jeden w świecie, wiesz o tym, nie?
Mhm. Tak, tak.
Chyba bardzo duże dofinansowanie badań podstawowych i uwaga, nie oparte o punktozę, o grantozę, bo to się kończy tylko rozkradaniem forsy i tym, tylko o jakieś osiągnięcia rzeczywiste i chyba weryfikowane jednak międzynarodowo.
Mhm. Też mi się tak wydaje. Znaczy ten system jakoś tam może nie najlepiej działa za granicą, ale działa.
Wtedy tak. Według profesora, według profesora lepiej niż u nas Piątkowskiego, to jest jedyna szansa dla Polski, czyli badania, rozwój, nauka, wysoka technolo-, wysoka technologia, ale też badania podstawowe dla przeskoczenia do tej pierwszej linii.
No. Dokładnie. Ja z tym tu zdecydowanie się zgadzam. Szanowni Państwo, niestety Maciej nie kandyduje, a może na szczęście, ale oczywiście jakbyście Państwo chcieli, to spróbujcie go namawiać.
I nie chcę. Nie, nie.
Wydaje mi się, że to nie byłby taki zły prezydent. Zapraszamy do dyskusji, co o tym wszystkim sądzicie.
Tym bardziej, że pan moim panem jest wtedy przecież.
Oczywiście, ile, ile z tych postulatów powinno się tak naprawdę wprowadzić w życie. Dziękujemy pięknie.
No i ramen, zjedzmy ramen.
Ramen.